Jak się robi kampanię wyborczą w dosyć małej partii? To spotkanie.
Ja swój pierwszy mandat, tutaj tylko anegdotycznie, w roku dwa tysiące pierwszym zdobyłem, moim zdaniem, poza różnymi innymi działaniami, a to była taka robota bardzo uliczna, rozdawanie ulotek na ulicy, tym, że w ostatnim dniu kampanii wyborczej pojechałem spotkać się z klubem, powiedziałbym, bezrobotnych w Jelczu-Laskowicach. To było akurat miasto wtedy w okresie transformacji, więc tam bezrobocie było bardzo duże i zostałem zaproszony na jednym z, że tak powiem, z, no, z takich festynów, e, które organizowałem, czy w których brałem udział, który mi powiedział: panie, tutaj nie festyn, nam trzeba tylko rozmowę o tym, co może pan zmienić. Zapraszamy, przyjedź pan. A ponieważ to było w ostatnim tygodniu, więc wyszło, że ostatni dzień jest wolny.
Czy tam pan zamykał kampanię?
Pojechałem dokładnie tam.
Piątek na pewno.
Spotkałem się, proszę mi wierzyć, no w warunkach to była prawie jakaś, tu jakieś takie, mm, jakiś barak, e, zawilgocony, e, z takiej czerwonej cegły, nie wiem, być może po niemiecki, bez nawet podłogi, tylko tam była, był żwir i tam siedziało może sześciu albo siedmiu ludzi bezrobotnych.
Szopa. Mhm. Bezrobotnych?
I to nie była rozmowa o strategii geopolitycznej, a i nawet pomyśle na Polskę, tylko o tym, co konkretnie poseł może zrobić dla nich i ich rodzin, ażeby oni, że tak powiem, poprawili swoje, swoje życie. I wie pan, iloma głosami wygrałem nad konkurentem? Sześcioma.